Od rana piszą do mnie znajomi, że jeśli udało mi się załatwić posprzątanie przyszłej alei Unii Europejskiej, to może bym i załatwił sprzątanie skweru na osiedlu piastowskim. Faktycznie, piachu tu niczym na pustyni. Nie wiadomo, czy się idzie po alejce asfaltowej, czy zwykłej z piasku. Jakoś na chodnikach przy blokach spółdzielczych piachu nie ma, a na miejskich jest. Panie prezydencie, mieszkańcy czekają.
Tylko piach! Suchy piach! Tylko piach! Suchy piach! Tylko piach! Suchy, suchy, suchy.